Hej, jestem właśnie w Redruth. Jest to jedno z miast na trasie kolei do Penzance. W sumie tutaj taką największą atrakcją, jaka jest, to jest wielka granitowa góra Carn Brea, na której stoi stary zamek. Poza tym jest tutaj także w okolicy sporo starych kopalni miedzi i cyny. Także myślę, że dzisiaj też parę ich zobaczę. A teraz właśnie ruszam w stronę tego zamku. Tam jest właśnie zamek, a zaraz obok jest wielki monument. Ja już powoli wchodzę do góry, już niedaleko. Ta góra nazywa się Carn Brea. Jest to właśnie kornwalijska nazwa Rocky Hill, czyli skaliste wzgórze. Jest to po prostu taka wielka granitowa góra o wysokości 212 metrów. Jest to jedno z najwyższych miejsc w Kornwalii. A tam przede mną właśnie już jest zamek Carn Brea. Źródła historyczne podają, że pierwsze osady w tym miejscu, osady i fortecy, były już jakieś 6000 lat temu. Zamek, a właściwie kaplica Świętego Michała, została tutaj wzniesiona gdzieś na początku XIV wieku. Dopiero 450 lat później zostało to przebudowane na zamek, chociaż w obecnej formie to znajduje się dopiero od niedawna, ponieważ cały czas był rozbudowywany. Obecnie w środku znajduje się restauracja, ale czy jest otwarta teraz? Tak nie wydaje mi się. No i straszny wichorec. Myślałem, że trochę dronem polatam i porobię jakieś fajne ujęcia, ale tak wieje. Chociaż no nie wiem, może spróbuję, zobaczymy. Jak to tutaj wygląda na tych skałach ustawione. Coś takiego, no. Zobaczmy tutaj. A więc chyba jest otwarte. Tutaj można zobaczyć ten zamek z drugiej strony. To był naprawdę niesamowity pomysł właśnie tutaj z tymi głazami. Jest trochę pod słońce. Szkoda. Może podejdę tam. Z tej strony to się właśnie w ten sposób prezentuje. Piękny zamek. Na kanwie starej kaplicy Świętego Michała z XIV wieku. Na kanwie, na gruzach.
Wichura jest straszna, tak tym dronem rzucało. Coś tam nakręciłem, zobaczymy, jak to wyjdzie. A przede mną właśnie Bassett Monument. Został on zbudowany ku pamięci Sir Francisa Bassetta, który należał tutaj do jednej z rodzin górniczych, bardzo wpływowych. Przez całe swoje życie walczył o prawa górników i starał się im zapewnić jak najlepsze warunki pracy wszystkim tym, których zatrudniał. Sławił się także tym, że w roku 1779 wraz z armią górników uczestniczył w obronie portów Plymouth przed najazdem floty hiszpańskiej i francuskiej. Tutaj wejście do środka, ale jest zakratowane, nie można. Niestety. Francis Bassett umarł w roku 1835 i na jego pogrzeb przyszło 20 tysięcy osób, w większości górników z okolicznych wiosek i miasteczek. A rok później ze składek został wzniesiony właśnie ten pomnik, który ma wysokość 90 stóp. Straszna wichura tutaj, tak wiało, że teraz schodzę na dół właśnie do jednego z takiej górniczej osady. Są tam właśnie pozostałości jakichś starych kominów i innych budynków właśnie górniczych. Ja jestem właśnie już na dole, przy ruinach pierwszej kopalni. Tam jakiś plaszek ćwierka. Potężny kompleks tutaj naprawdę. Ruiny wokoło. Tam po drugiej stronie drogi są jeszcze kolejne kopalnie. A w tym miejscu wydobywano miedź. Tam jakiś szyb, jakiś komin. Tutaj tak samo. Ja jestem już na samej górze. Tutaj dalej wieje. Tam jest komin. A tutaj właśnie widać te zabudowania z tej strony. Ruiny tych zabudowań właśnie górniczych. Tej fabryki, przetwórni. A tutaj można zajrzeć do środka tego budynku. Wejść tam nie można, bo jest pozamykane. Ze względu bezpieczeństwa.
A wszystko to XVII-XVIII wiek. Kopalnia miedzi. Wieje. Idę zobaczyć kolejne zabudowania, kolejną ruinę. I chyba będę już wracał, bo trochę się przeliczyłem ze swoimi planami. Okazało się, że nie jest wcale tak blisko te pozostałe miejsca. Jest tam kawałek drogi, a już godzina jest 14. No tak mi dziad zaparkował się tym żółtym samochodem, a nie jego świnia powącha. Natura wzięła górę już. Jeśli tak dobrze się rozejrzeć, to wszędzie naokoło można zobaczyć właśnie różne kominy. Jest tutaj całe zagłębie górnicze. Cyna, miedź, ołów, wszystko co się dało chyba tylko. XVIII-XIX wiek. Ten budynek to była pompownia wody, która ją dostarczała tutaj właśnie do okolicznych wiosek górniczych. Została ona zbudowana w roku 1869, czyli praktycznie już pod koniec istnienia tutaj całego tego zagłębia górniczego, które swoje apogeum miało właśnie w XVII, XVIII wieku i trochę w XIX na początku. W środku tutaj też wieje. Też tutaj tak wieje. Dlaczego? Nie mam pojęcia.
I to był właśnie Will Unii. Will po kornwalijsku znaczy kopalnia. Ja jestem z powrotem w Redruth. Tutaj przede mną wielki wiadukt kolejowy. No się zrobił ruch jakiś. Tutaj jest stary budynek straży pożarnej. Fire Station. Dokładnie tutaj jest napisane, że właśnie Redruth to jest serce kornwalijskich kopalni. Jest i górnik. I tutaj w centrum Starego Miasta to także są pozostałości jakiejś kopalni. Tutaj w środku jest prawdopodobnie muzeum, ale teraz jest wszystko pozamykane. Tu jakiś krzyż kamienny. To jest cała mapka. Redruth Town Trail, czyli co warto zobaczyć w mieście. Tutaj zajrzymy przez okno. Niestety trochę pod słońce. Zobaczmy tutaj. Tak to wygląda z tej strony. Tak to wygląda od środka właśnie. Ale nie ma teraz dostępu żadnego. Tak, patrzę, patrzę. A to są przecież kalosze. Takie zwierzaki zrobione z kaloszy. Świetna sprawa. Kalosze, no proszę. Figurki z kaloszy zrobione. I na sam koniec górnik. Symbol właśnie tej Kornwalii i Redruth. Całego tego zagłębia górniczego. I chyba właśnie przyjechał mój pociąg. No tak, dokładnie. Niezła historia. Superowo. Pociąg jest prawie że pusty. W tym wagonie, w którym ja jestem, to nikogo nie ma, także jadę sam praktycznie. Konduktor był, bilet sprawdził. No i to tyle na dzisiaj, no.